Dzień dobry, witajcie w dzisiejszym Słowie na Dobry Dzień. Dzisiaj chciałbym, abyśmy zastanowili się nad tym, w co inwestujemy swoje życie. Chciałbym, abyśmy przyjrzeli się obietnicy, która skierowana jest dla sprawiedliwych, dla tych, którzy są y, okryci, są sprawiedliwi sprawiedliwością Chrystusa. Y, Fragment, który dzisiaj rozważymy, jest fragmentem, który zapisany jest w Księdze Daniela w dwunastym rozdziale i jest to trzeci werset. Lecz roztropni jaśnieć będą jak jasność na sklepieniu niebieskim, a ci, którzy wielu wiodą do sprawiedliwości, jak gwiazdy na wieki wieczne. Ten fragment to jest obietnica dla tych, którzy są roztropni, którzy żyją w mądrości Bożej, bo to proroctwo, ta obietnica mówi nam o tym, że jeżeli chodzisz w Bożej mądrości, będziesz świecił jak gwiazda. Gwiazdy, które świecą w nocy, pomagają zobaczyć drogę i są i wskazują właściwą drogę dla tych, którzy chodzą w ciemności. Obietnica ta dotyczy mądrych, którzy są mądrzy Bożą mądrością i dają świadectwo w swoim życiu. Ta obietnica mówi, że ich światło będzie wieczne, nie zgaśnie, jak gwiazda na wieki wieczne. A więc warto dzisiaj zastanowić się nad swoim życiem. Warto zastanowić się, w co inwestujemy swoje życie. Czy w rzeczy doczesne, materialne, czy inwestujemy swoje życie w rzeczy, które trwają wiecznie. Ten werset pokazuje nam, że wszyscy ludzie, którzy czerpią mądrość od Boga, są jak gwiazdy, promieniują światłem i pomagają zobaczyć i znaleźć drogę innym. Dlatego też dzisiaj bądźmy światłem, bądźmy światłością dla tego świata, dla tych, którzy chodzą w ciemności, aby wskazywać im właściwą drogę. Drogę, która jest w Bożej mądrości, drogę, która jest y, drogą w sprawiedliwości Chrystusa. Bądźmy tymi gwiazdami, które świecą wiecznie i inwestujmy swoje życie w rzeczy trwałe, które trwają wiecznie. Radości w Panu, pozdrawiam, do usłyszenia jutro, jeżeli Panu Bóg pozwoli.